Wspaniale! Ucieszyła się sułtanka Gülbahar i wskazała ręką, abym do niej podeszła. Uczyniłam to i pochyliłam się, aby ucałować jej szaty. Spojrzała na mnie z uznaniem. Proszę, Nadire, usiądź z nami. W końcu to twoje święto. Zajmij miejsce koło sułtanki Çiçek. Podeszłam ostrożnie do zielonookiej kobiety o zimnym spojrzeniu. Ku swemu zdziwieniu, kiedy zajęłam wskazane miejsce, sułtanka uśmiechnęła się szeroko. Sułtanom? Powiedziałam cicho. Nadire Hatun, odpowiedziała kobieta. Wreszcie mogę cię poznać. Wiele o tobie słyszałam. Naprawdę? Zdziwiłam się. Aż boję się pytać, co takiego. Och, różne rzeczy, odpowiedziała przyjaźnie, puszczając mi oczko. Ale to już przeszłość. Teraz jesteś faworytą. Do tego nosisz dziecko sułtana. Masz niebywałe szczęście. Ach, pani, jestem tak szczęśliwa, że unoszę się nad ziemią. Los się do mnie uśmiechnął. O tak, wiele dziewcząt chce być na twoim miejscu. Musisz być ostrożna. Oczywiście, zrobię wszystko, by chronić swoje dziecko. Sułtanka Gülbahar przysłuchiwała się uważnie naszej rozmowie z niezbyt zachwyconą miną. Nadire, zwróciła się do mnie. Poznałaś już sułtanki? Niestety, pani, nie miałam jeszcze tej przyjemności. Zatem poznaj Gülnihal, wskazała szczupłą kobietę o kasztanowych włosach. To córka obecnej tu sułtanki Çiçek. Pani? Skłoniłam się przed kobietą. Winszuję, odpowiedziała. Oby dziecko urodziło się zdrowe, inshallah. Amen, powiedziała za mnie sułtanka matka. To sułtanka Ayla. Wskazała na dziewczynę, która mogła być mniej więcej w moim wieku. Sułtano? Skłoniłam się ponownie. Nadire Hatun. Uśmiechnęła się do mnie. Bardzo się cieszę, że jesteś przy moim bracie. Zmienił się przy tobie nie do poznania. Ja też się cieszę, sułtanko, odpowiedziałam z uśmiechem.
Sułtankę Gewherhan powinnaś już znać, kontynuowała Gülbahar. Nie miałyście chyba jednak raczej okazji, by porozmawiać. Racja, matko, odpowiedziała blondynka. A szkoda. Bardzo żałuję, że nie poznałyśmy się wcześniej, Nadire. Uśmiechnęłam się do pięknej sułtanki. Bardzo mnie ujęła jej szczerość. Odwiedzaj mnie, kiedy tylko będziesz miała na to ochotę. Chcę bliżej poznać matkę mojego przyszłego bratanka. To dla mnie zaszczyt, pani, odpowiedziałam. Ogromnie się cieszę, że mogłam was wszystkie poznać. Zajęłam z powrotem miejsce obok sułtanki Çiçek. Bardzo miło nam się rozmawiało. Czułam, że mogę jej zaufać i doradzić się w nurtujących mnie kwestiach. Valide sułtanem? Zawołał Tukuraga, wchodząc do komnaty z ukłonem. Tukura? O co chodzi? Sułtan chce widzieć Nadire Hatun. Spojrzałam pytająco w stronę sułtanki Gülbahar. Ależ oczywiście, odpowiedziała sułtanka matka. Nie każmy mojemu synowi czekać. Idź, Nadire. Sułtanem? Skłoniłam głowę do każdej z sułtanek i wyszłam z Tukurem. Ochłonęłaś już trochę? Spytał, gdy dotarliśmy do Złotej Drogi. Cały harem mówi tylko o tobie. Cóż, uśmiechnęłam się skromnie. Co poradzę na to, że jestem faworytą? <laughs> Nadire Hatun, ty jesteś niemożliwa. Przeszliśmy jeszcze kilka kroków i stanęliśmy przed drzwiami. Tukuraga wszedł do komnaty. Hünkârım, przyszła Nadire Hatun. Wpuść ją. Weszłam do komnaty z rozanieloną twarzą. Hünkârım? Skłoniłam się. Możesz odejść, Tukur, odezwał się sułtan. Eunuch wyszedł i zostaliśmy sami. Moja kochana, wszystko już dobrze? Jak się czujesz? Bajazydzie, jestem tak szczęśliwa, że dosłownie unoszę się nad ziemią. Nie wiem, czy kiedykolwiek czułam coś podobnego. Nagle podszedł, chwycił mnie w ramiona i uniósł do góry. Zaczął się ze mną obracać. Bajazyd, <laughs> ostrożnie! Puść mnie, szalony! Masz rację, powiedział delikatnie, stawiając mnie na podłodze i obejmując moją twarz. Jestem szalony. Oszalałem przez ciebie. Co ty ze mną robisz? Mam ochotę krzyczeć z radości. Dałaś mi tyle szczęścia. Zrobię dla ciebie wszystko.
Bajazyd, powiedziałam poruszona jego słowami. Kocham cię. Spojrzał mi głęboko w oczy i pocałował namiętnie. Wzięłam go za rękę i poprowadziłam w kierunku łoża. Ta noc była zbyt krótka, by wyrazić wzajemną miłość. Jej najprawdziwszy dowód odpoczywał teraz w moim brzuchu. Dziecko. Boże, dziękuję Ci za wszystko, co mnie spotkało. Myślałam, że wiedziesz mnie do piekła, a otworzyły się przede mną bramy raju. To wszystko jest takie niesamowite. Spotkałam miłość. Miłość, która została odwzajemniona. Noszę teraz jego dziecko. Nie wiem, jak mam wyrazić wdzięczność za to błogosławieństwo. Chcę tu zostać na zawsze, ale to niemożliwe, kiedy jestem twoją sługą. Nie potrafię żyć bez Bajazyda. Mam nadzieję, że kiedyś mi wybaczysz. A może jesteś tym samym Bogiem, tylko tu nazywają cię inaczej. Proszę, chroń mnie i moje dziecko, bez względu na to, co się stanie. Amen. Rankiem, kiedy już wstaliśmy i mieliśmy zasiąść do śniadania, zdobyłam się na odwagę, by porozmawiać z sułtanem. Bajazyd, zaczęłam, muszę ci coś powiedzieć. Tak? Tak. Rozmawiałam wczoraj z twoją matką. O czym? Dlaczego nic mi nie powiedziałaś? Właśnie teraz mówię. Wczoraj nie było okazji. Była bardzo miła. Zaprosiła mnie do wspólnego świętowania, przedstawiła sułtanki. Ogólnie chyba wywarłam na niej dobre wrażenie. Więc w czym rzecz? Chodzi o to, że uznała, że to najwyższy czas, abym przeszła na islam. Skąd ten pomysł? Zdziwił się. Powiedziała, że bezbożnica nie może zostać sułtanką. Ech, no tak. Cała matka. Mam nadzieję, że nie przejęłaś się jej słowami. Nie, tak, to znaczy... Myślę, że ona ma rację.
Nie musisz tego robić, jeśli nie chcesz, powiedział, biorąc mnie za rękę. To ja jestem sułtanem i ja zdecyduję, kto może zostać sułtanką, a kto nie. Mimo wszystko tak trzeba. Przemyślałam to sobie i wiem na pewno, że nie chcę się sprzeciwiać twojej matce. Zależy mi na naszych dobrych relacjach. Nadire, już zdecydowałam. Chcę zostać muzułmanką. Przypatrywał mi się przez chwilę z poważną miną, a potem uśmiechnął się szeroko. Czy sułtanka uczyni swojemu słudze zaszczyt i pozwoli, abym dokonał tego osobiście? Zapytał z ukłonem. Naprawdę? Zawołałam zdziwiona. Zrobisz to dla mnie? Wstał od stolika i przyniósł materiał, który założył mi na głowę. Musisz złożyć wyznanie wiary, oświadczył. Powtarzaj za mną. Spokojnie powtarzałam wypowiadane przez niego słowa. Na początku dziwnie się czułam, tak jakbym zdradzała samą siebie. Potem jednak niesamowite ciepło wypełniło moje serce. Nadire, od tego momentu zaczęłaś nowe życie. Wszystkie twoje grzechy z poprzedniego żywota zostają ci zapomniane. Od tej chwili krocz przez życie, sławiąc i chwaląc Najwyższego. Tak będzie, mój sułtanie, odpowiedziałam szczęśliwa. Teraz już nic nas nie rozłączy. Będę się modlił gorąco, aby tak było. Ty też się módl z całego serca, a wtedy Bóg okaże nam łaskę. Już ją okazał Bajezyd, powiedziałam, kładąc jego rękę na moim brzuchu. Tu jest nasze dziecko. To nic innego jak dar od Najwyższego. Patrzył na mnie ze szczęściem w oczach. Mówiłem ci już kiedyś, że cię kocham. Miałam zażartować, że nie, ale w tej chwili uświadomiłam sobie, że to prawda. On nigdy mi tego nie powiedział, tak dosłownie. Nie. Więc teraz ci mówię. Kocham cię. Znów serce zabiło mi jak oszalałe. Pocałował mnie. Było w tym tyle miłości i czułości, że nie mogłam wątpić w jego słowa. Naprawdę mnie kochał. Zakochał się we mnie sam sułtan. We mnie, prostej dziewczynie, która większość swojego życia spędziła na wsi. Teraz już tylko czekam na moje maleństwo, które dopełni całkowicie to szczęście.
Mam dla ciebie niespodziankę, powiedział, nie wypuszczając mnie z objęć. Myślę, że ci się spodoba. Jaką? Spytałam z zaciekawieniem. W przyszłym tygodniu wyjeżdżam do Amasyi. Mam tam jeszcze kilka niedomkniętych spraw. Tak bardzo chciałaś zobaczyć tamte strony. Teraz nic nie stoi na przeszkodzie. Mówisz poważnie? Tak, Nadire. Tym razem zabieram cię ze sobą. <laughs> Bayazid! Zawołałam, rzucając mu się na szyję. To chyba sen. Ale nie chcę się budzić. Jest tak pięknie, że aż niemożliwe. Tyle szczęścia w tak krótkim czasie. Oby tylko nic się nie stało. Nie, nie. Spokojnie. Nic złego się nie wydarzy. Dlaczego? Bo chroni mnie najpotężniejsza tarcza na świecie. Nawet 1000 mieczy i milion strzał nie jest w stanie jej przebić. Jest nią tylko jedno słowo. Miłość.